Pasterze pośpiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Kochani, chciałbym zacząć to słowo od zdania z dzisiejszej Ewangelii. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Taka ważna dopowiedź, wyraz sprawy, który tak jest tutaj na język polski przetłumaczony, w oryginale mamy tam wyraz remata. Remata, liczba mnoga, od słowa rema. Rema w takim pierwotnym znaczeniu oznacza y, słowo. Słowo Boga, które ma moc sprawczą. Ale również może być ten wyraz przetłumaczony jako wydarzenia, jako sprawy. I gdybyśmy włożyli teraz to różne tłumaczenie tego wyrazu w to zdanie, brzmiałoby ono tak. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te wydarzenia, zachowywała wszystkie te słowa i rozważała je w swoim sercu. I zobaczcie, nie wiem, czy wiecie, czy zdajecie sobie sprawę, że podsumowując chociażby rok, który się zakończył, dwa tysiące dwudziesty czwarty, naśladujemy Maryję. Co robiliśmy i może też dzisiaj to robiłeś? Co robimy, kiedy wspominamy miniony rok, jaki był? Też to, co nam media podają, na przykład największe katastrofy, naj, naj, najtragiczniejsze wydarzenia minionego roku, czy też ci, którzy odeszli ze świata kultury, z grona aktorów, twórców, piosenkarzy. Wspominamy w ciągu tego roku, znaczy na, na zakończenie roku wspominamy właśnie tych, którzy odeszli. Podobnie jak no tutaj wczoraj podczas mszy świętej na zakończenie roku też było pewne podsumowanie, ile było chrztów, ile było pogrzebów, co się wydarzyło w naszej parafii.
Rozważamy pewne wydarzenia. Rozważamy, ale właśnie po co? W jednym z psalmów jest takie piękne zdanie. Naucz nas liczyć dni nasze, byśmy zdobyli mądrość serca. Oczywiście nie chodzi tutaj tylko o liczenie dni, bo jest to pewnego rodzaju przenośnia. Psalmista, modląc się, prosi o co? Panie Boże, naucz mnie, naucz mnie rozważać to, co się wydarzyło w tych dniach, które już minęły, po to, bym zdobył mądrość serca. Właśnie nie chodzi o to, żeby wspominać dla wspominania. Nie chodzi o to, żeby podsum- podsumowywać dla samego podsumowania. Ale kiedy idąc za Słowem Bożym, idąc też za Maryją, rozważamy te wydarzenia i te, te wszystkie słowa, Bóg chce nam dać mądrość serca. Bóg daje w ten sposób mądrość serca. Bo zobacz, chociażby prosta rzecz. Jeżeli podsumowujesz rok i pomyślisz o tym, co mi się w tym roku nie udało, albo jaką największą gafę, czy jaką największą głupotę zrobiłem, to jeżeli się nad tym mądrze zastanowisz, to Duch Święty przyniesie ci mądrość serca. Kiedy drugi raz znajdziesz się w takich okolicznościach i będziesz mądry, to drugi raz takie głupoty nie zrobisz, drugi raz takie gafy nie strzelisz. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Jeżeli ktoś ciągle popełnia ten sam błąd, jak o nim mówimy? No głupi. Raz się sparzył, drugi raz się, raz się sparzył i trzeci raz robi tą samą głupotę. Ale właśnie kiedy rozważę jakiś swój błąd, Bóg chce mi dać mądrość serca po to, żebym drugi raz tego nie, nie popełnił. I podobnie, jeśli rozważę, że coś mi się udało, podsumowuję rok, popatrzę, o, wprowadziłem w moim życiu, nie, w mojej pracy, wprowadziliśmy w moim domu, wprowadziłem w moim życiu duchowym taką i taką zmianę. I nagle to przynosi dobre owoce. To znaczy, że w tę stronę idę dalej. Zobacz, przyszła mądrość serca. Naśladuj Maryję. Rozważaj. Rozważaj to wszystko, co się wydarzyło. A chcę cię też zachęcić, teraz też szczególnie, pomyśl o takim podsumowaniu roku. Jakie wydarzenia miały miejsce w tych ostatnich dwunastu miesiącach, które widzisz, że były takim dotykiem Boga? Czy zauważyłeś, które wydarzenia były taką interwencją, przyjściem Boga do ciebie w szczególny sposób? Rozważaj, co Bóg tobie uczynił, co On tobie uczynił. I właśnie nie tylko wydarzenia, ale też słowa.
Jakie słowo do ciebie Bóg skierował w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy, które cię poruszyło, które jest słowem, którego się trzymasz, bo jest słowem obietnicy? Czy w ogóle usłyszałeś, że Bóg kieruje do ciebie słowo? A jeżeli usłyszałeś, rozważaj je i zachowuj w swoim sercu. A owocem tego będzie mądrość. Będzie mądrość dana od Ducha Świętego. I to jest takie moje pierwsze życzenie, które do was kieruję w tym, w tym dzisiejszym słowie. Życzę ci, żebyś rzeczywiście rozważając, co Bóg tobie uczynił i rozważając, co Bóg do ciebie powiedział, wzrastał w mądrości. Byś był coraz bardziej Bożym człowiekiem. Był, byś był coraz bardziej dojrzałym chrześcijaninem, który zdobywa mądrość serca przez rozważanie Bożych słów i Bożych spraw. A drugie moje życzenie wiąże się z błogosławieństwem, które dziś słyszymy w pierwszym czytaniu, z błogosławieństwem Aaronowym. Ale chcę do tego błogosławieństwa dołożyć jeszcze jedną prośbę, czy no tak, to jest prośba, to jest prośba, z którą wiąże się błogosławieństwo. Chcę się odnieść tutaj do krótkiej, ale bardzo pięknej modlitwy, którą zaniósł do Boga Jabes. Tajemniczy bohater występuje, czy jest wspomniany w pierwszej księdze Kronik. I tenże właśnie Jabes pomodlił się, zwrócił się do Pana Boga takimi słowami. Pierwsza księga Kronik, rozdział czwarty. Wzywał Jabes Boga Izraelowego, mówiąc: obyś skutecznie mi błogosławił i rozszerzył granice moje, a ręka Twoja była ze mną. I obyś zachował mnie od złego, a utrapienie moje się skończyło. I sprawił Bóg to, o co on prosił. Można sparafrazować, spodobała się Panu Bogu ta prośba Jabesa. Panie Boże, pobłogosław mnie skutecznie. Obyś mi skutecznie błogosławił. Wiecie, z jednej strony może być w tym pewna zuchwałość czy śmiałość, tak moglibyśmy to ocenić. No jak może człowiek mówić do Pana Boga, masz mi pobłogosławić tak i tak. Ale ja w tym nie widzę zuchwałości. Widzę w tym taką dojrzałość człowieka, który wie, wierzy, doświadcza, że Bóg jest Bogiem mocnym i Bóg jest Bogiem dobrym i nie boi się prosić, by Bóg wypełnił swoje obietnice. To błogosławieństwo, które dziś słyszymy w pierwszym czytaniu, błogosławieństwo Aaronowe, ono kończy się zapewnieniem, które daje sam Jahwe, sam Bóg. Tak będą wzywać imienia mojego, a ja im będę błogosławił.
Jeśli Bóg coś obieca, to On to sprawia, bo On jest wierny. On jest wierny i On nie cofa się, kiedy da jakąś obietnicę. Ja chcę Ci życzyć, żebyś miał taką ufność i taką wiarę w sercu jak Jabes. Abyś nie bał się modlić i prosić Boga o Jego błogosławieństwo na ten rok, który rozpoczynamy, ale właśnie w ten sposób. Panie Boże, pobłogosław skutecznie. Pobłogosław skutecznie. Pomyślmy przez chwilę, co to znaczy, że Pan Bóg ma pobłogosławić skutecznie. Kilka przykładów. Zobacz, jeżeli ktoś zachoruje z twojej rodziny, z twoich najbliższych i modlisz się o jego zdrowie, nie bój się modlić właśnie z taką wiarą. Panie Boże, pobłogosław tę osobę skutecznie, czyli niech wyzdrowieje. Jeżeli modlisz się za kogoś, kto jest w jakimś nałogu, jest uzależniony od alkoholu, od narkotyków, od pornografii, od, od hazardu, jest uzależniony i nie może z tego wyjść albo nie chce z tego wyjść, a ty się modlisz o wolność dla niego. Panie Boże, pobłogosław tę osobę, mojego męża, mojego syna. Pobłogosław jak? Skutecznie, żeby te kajdany zniewolenia z niego opadły, żeby przestał pić, przestał ćpać, żeby był wolny od hazardu czy właśnie od nieczystości. Pobłogosław skutecznie. Zobacz, w tym, w tym prostym zwrocie, obyś mi skutecznie błogosławił, ile w tym jest pewności, że Bóg to może uczynić. To jest wezwanie pełne wiary. Jeżeli ty sam doświadczasz, że ktoś zranił twoje serce, rozważasz ten rok, który minął i myślisz właśnie może o jakiejś relacji, która się rozpadła, o słowach, które cię przeszyły i do tej pory cię bolą, albo o krzywdzie, którą ktoś ci wyrządził i ciągle cię tam w środku szarpie i krwawi. I na samą myśl, że miałbyś tej osobie przebaczyć, to aż cię tam mm, nie? ściska. Panie Boże, pobłogosław mnie skutecznie, to znaczy uzdrów moje serce. Historii już się, wiadomo, historia się już wydarzyła, tego się nie cofnie. Ale wierzę, że Ty możesz uzdrowić moje serce, że ono przestanie krwawić, a blizna, która zostanie, przestanie boleć. Pobłogosław mnie skutecznie. Pobłogosław mnie tak, żebym miał w sobie tę siłę, by powiedzieć: wybaczam. I wiem, że wtedy wyjdę na wolność, bo do tej pory siedzę w klatce gniewu, w klatce żalu. Pobłogosław mnie skutecznie. Zobacz, jak ten zwrot, obyś mi skutecznie błogosławił, kiedy go przełożymy na jakieś dziedziny życia, jak on nabiera nagle głębokiego znaczenia. Kiedy modlić się będziesz za swój dom, za swoją rodzinę, kiedy modlić się będziesz za swoją pracę, Panie Boże, pobłogosław skutecznie. I nie bój się mówić Bogu, jakich owoców oczekujesz w tym błogosławieństwie. Kolejna część tego błogosławieństwa, czy tej prośby Jabesa bardzo mnie porusza. Obyś rozszerzył moje granice.
Obyś rozszerzył moje granice. Wiecie, tak dosłownie Jabes się modlił o rozszerzenie swoich pastwisk. No, z tego żyli Izraelici w tamtych czasach. Im więcej pastwisk, tym można było mieć więcej, więcej trzody i majątek się powiększał. Ale w tym szerokim znaczeniu, Panie Boże, rozszerz granice mojego myślenia, moich planów, mojego patrzenia. Wiecie, chcę tu przywołać też słowa świętego Pawła, który mówił, że Bóg jest w nas sprawcą chcenia i działania. Ja to widzę bardzo mocno w moim życiu, jak wiele pragnień, które się we mnie pojawia, potem odkrywam, że one są od Boga. I porusza mnie właśnie ta prośba Jabesa. Rozszerz, rozszerz moje serce, rozszerz moje granice, żebym umiał marzyć, żebym umiał, umiał tęsknić, umiał planować dalej niż granice wyznacza mi mój strach. Bo często właśnie to mój strach, moje obawy, moje niedowierzanie, że coś może się wydarzyć, stawiają granice. I wiem, że ja to przykładam do swojego życia. Wiem, ile Bożych dzieł mogłoby się wydarzyć, gdyby nie ograniczał mnie mój strach, gdyby nie ograniczały mnie moje wątpliwości. I od wielu lat modlę się tymi słowami: rozszerz moje granice, daj mi myśleć dalej niż myślę ja do tej, w tym momencie. Daj mi marzyć więcej. Wkładaj w moje serce, Boże, pragnienia, bo wiem, że potem Ty je będziesz realizował. Rozszerz moje granice. Pomyśl teraz przez chwilę o sobie. Masz pewne marzenia, pewne plany, pewne oczekiwania związane z tym rokiem. A co by było, jeśli Pan Bóg rozszerzyłby te twoje marzenia? I nie bój się, ale właśnie o to poproś. Panie Boże, rozszerz. Rozszerz granice moich marzeń. Niech Twoja ręka będzie ze mną, czyli chroń mnie. Nie tylko prowadź, ale chroń. Daj mi za, zabezpieczenie, bądź moim za, zaopatrzeniem, bądź moją yy, ochroną i siłą. Ale nade wszystko moje serce zachowaj od złego. Pobłogosław mnie skutecznie, żeby moje serce było zachowane od złego, od grzechu, który mnie niszczy. Daj mi tą siłę. Pobłogosław mnie skutecznie. Przywołuję to błogosławieństwo, czy tą modlitwę Jabesa w kontekście tego błogosławieństwa Aaronowego, w którym też właśnie podobne obietnice są związane. Niech Cię Pan błogosławi i strzeże. Niech rozpromieni swoje oblicze nad Tobą. Niech Cię obdarzy swą łaską. Niech zwróci ku Tobie swoje oblicze. Niech Cię obdarzy pokojem.
Ja wam życzę dzisiaj, zarówno wam, drodzy parafianie, życzę tego też wszystkim, którzy oglądać będą tego kazania, czy słuchać tego słowa w internecie. Życzę wam, by Pan Bóg wam rzeczywiście skutecznie pobłogosławił na ten rok. Tak jak się modliliśmy dzisiaj tym psalmem. Bóg miłosierny niech nam błogosławi. Bóg miłosierny niech skutecznie Tobie i Twojemu domowi skutecznie błogosławi. Amen.